Siemano widzowie, jestem Damian i mam dzisiaj dla was sposób na wzbogacenie się na BoxPvP. Generalnie no po prostu pokażę wam, jak zostawić kopanie na A F K na skrypcie. No nie jest to zbyt opłacalne, no bo w dwanaście godzin nakopiecie tyle, ile byście nakopali w jakieś dwie godziny. Ale no mi się wydaje, że bardziej opłacalny niż stanie tutaj na strefie A F. Mogę wam za chwilę pokazać, tylko czekajcie. Kilo wam jeszcze pokażę, mam kilo dziewiętnaście Batmana, akurat to trochę więcej nakopię. No jak ktoś zaczyna, to nie wiem, będziecie mieli tam kilo może na przykład z jedenastkę. Ale no zawsze więcej nakopiecie niż jakbyście stali na strefie A F. Mamy na przykład takie M, co nie? I patrzcie, kilka ważnych rzeczy. Stajecie tak, żeby kopać na sześć bloków. Czekajcie, tutaj kopiemy. Tak, na przykład w tą stronę. To mamy sześć bloków, odsuwacie się troszeczkę, bo jak będziecie za blisko, to po prostu wam się zablokuje. O drugi generator i patrzcie jeszcze, jedna ważna sprawa. Jak tutaj macie te face, fa, kurde, jak to się czyta, dobra, facing i tutaj macie minus osiemdziesiąt dziewięć przecinek pięć, co nie? To musicie mieć równo minus dziewięćdziesiąt, żeby wam nie skręcało generalnie. Czekajcie, o, dobra. Będziemy kopać w taki sposób. I odsuwacie się jeszcze o dwa bloki na tym skrypcie, żeby po prostu wam, no, wykopywało wszystko. Dobra, to teraz przejdziemy, jaki to... I G U I kropka exe, no generalnie jak ktoś grał kiedyś na jakimś dragonie, czy coś tego typu, to na pewno kojarzycie ten skrypt. Jak kopaliście kiedyś na przykład, nie wiem, nocki na jakimś serwerze, na A F ku. Dobra, i patrzcie, ustawiacie sobie tutaj komendę repair C dziesięć, kopanie lewo, prawo. Tu dajecie przycisk, na jaki macie czat, no ja mam na ten nawias kwadratowy akurat, kilof na dwójkę mam i ilość stoniarek, no ja mam na osiemdziesiąt trzy bloki, jak kopię na cztery generatory. Ale generalnie możecie sobie ustawić mniej, no musicie przeliczyć po prostu, na ile bloków chcecie kopać. Ja polecam właśnie dodać tak z trzy bloki, żeby wszystko wykopywało i tutaj jedzenie usuwamy. Klikacie F siedem, tylko czekajcie, ustawienia jeszcze włączę, żebyście mogli zobaczyć, ile mi nakopie przez godzinę. Przez godzinę będziemy kopać i potem przeliczymy, ile by mi nakopało w... No załóżmy na przykład dziesięć godzin, jakbym poszedł do szkoły i zostawił awka. Dobra, zostawiam, będziecie mieli timelapsa i widzimy się za godzinę.
Wielki powrót przez godzinę kopania wykopało nam dwadzieścia dwa słonecznego pyłu. Czyli jakbym zostawił kopanie na na przykład od dwudziestej trzeciej, poszedłbym do szkoły, wróciłbym o czternastej albo o trzynastej. No, no dobra, na piętnaście godzin jakbym kopał, to by nam wykopało e, trzysta trzydzieści, czyli to jest ile staków? Tak z, nie wiem, pięć jakoś staków, sześć, czyli z pięć marmurkowych by nam wykopało. Jakbym je selnął, bym miał na sklepie, czekaj, ile? Eee, dwadzieścia koła na sklepie, czyli przez całą nockę bym nakopał dwadzieścia koła. To w sumie no, git nawet. Dobra, ale w ogóle mogłem zostawić jeszcze kopanie, żeby mi po prostu te dwa bloki wykopywało, a nie jeden. To by było jeszcze bardziej opłacalne. Ale no dobra, jest już trudno. Idziemy jeszcze na spawna. A i właśnie, możemy zrobić konkurs dla widza. Na szesnaście marmurkowych. To całkiem git, bo to jest trzy... Ile na sklepie? Czekaj. Kupiony przedmiot za sto trzydzieści jeden. A nie, bo ja trzydzieści dwa kupiłem, dobra. Czyli sześćdziesiąt koła na sklepie. Tutaj dla widza będzie. Trzeba napisać w komentarzu, nie wiem, spoko poradnik, coś takiego. I do wygrania będzie szesnaście marmurkowych. Można zostawić tą łapkę suba. I no, generalnie to w sumie chyba bardziej się opłaca niż jakbym nawet ten klucz czasu trafił, bo to jest losowanie na klucz. Jedyne co by tutaj się opłacało, to chyba jakbym trafił do gwiezdnej skrzyni klucz z tego, z tego, z, no, ze skrzyni czasu. A tu jakbym trafił do galaktycznej, to bym, no to wtedy bym wyszedł na duży profit. Ale tak o, to bardziej chyba opłaca się zostawić kopanie. Po prostu. Dobra, to widzowie, dzięki wielkie za odcinek. Mam nadzieję, że się przyda poradnik. Eee, macie tutaj klapa w zakole na lepszy dzień i do zobaczenia na streamie. Dobra, siemanko.